Oto sześć nieoczywistych korzyści płynących z minimalizmu. Zapraszam do oglądania. Oczywiście pewnie nie dla każdego będą to takie nieoczywiste rzeczy, ale wydaje mi się, że przynajmniej na początku jest to coś, o czym się nie myśli. Uświadomienie sobie, że pewne rzeczy się zadziały, że coś się zmieniło w naszym sposobie myślenia, przychodzi dopiero z czasem, e, właśnie w miarę wprowadzania minimalizmu, wchodzenia w ten temat coraz głębiej i głębiej. Zdajemy sobie sprawę, że do pewnych rzeczy podchodzimy już zupełnie inaczej niż na początku, kiedy zaczynaliśmy. Także dzisiaj będzie właśnie o tym i już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Mniejsza podatność na reklamy. Minimalizm pomaga skupić się na rzeczywistych potrzebach, a nie pragnieniach kreowanych przez reklamy. I z jednej strony można powiedzieć, no jasne i oczywiste, ale z drugiej pamiętam, że kiedy ja zaczynałam właśnie interesować się minimalizmem, to po prostu o tym nie myślałam, nie podchodziłam do tego w ten sposób. E, tak naprawdę na początku myślę, że większość osób minimalizm kojarzy z odgracaniem, z pozbywaniem się zbędnych rzeczy, z oczyszczaniem swojej przestrzeni, z tego, co jest nieużywane, niepotrzebne. Z czasem natomiast, wprowadzając kolejne i kolejne zmiany, my zaczynamy zauważać e, również nasze nawyki zakupowe, pewne przyzwyczajenia, przekonania i zaczynamy zauważać, co jest nam tak naprawdę potrzebne od tego, co jest tylko chwilową zachcianką. Interesując się tym tematem, my mimochodem również uczymy się tego, jak to funkcjonuje, jak jesteśmy manipulowani, jak działają reklamy, media społecznościowe, osoby, które na nas wpływają. W efekcie stajemy się na nie dużo mniej podatni, bo po prostu zauważamy te mechanizmy. No a co za tym idzie, ta świadomość, która z czasem się pojawia, pomaga nam zaoszczędzić sporo czasu, pieniędzy, nerwów, uniknąć gromadzenia niepotrzebnych rzeczy, kupowania niepotrzebnych rzeczy, no i nie tylko. Uwolnienie się od tego takiego, powiedzmy, materialistycznego kołowrotka nawet w małym stopniu robi ogromną różnicę. I myślę, że każdy, kto gdzieś tam już ten temat w jakimś stopniu, powiedzmy, zgłębił, no na pewno zgodzi się z tym, że jakby jego wyczulenie na pewne właśnie takie chwyty marketingowe jest znacznie większe niż zanim właśnie zaczął się interesować i wprowadzać minimalizm. Mniej osądzająca postawa. W momencie, kiedy my zaczynamy wprowadzać minimalizm, e, zmieniają się nasze wartości, tak? Zaczynamy patrzeć głębiej na to, kim jesteśmy, tak? Co jest dla nas ważne. Przestajemy skupiać się tak bardzo na tym, co mamy, co posiadamy, tak? Przestajemy oceniać siebie przez ten taki materialistyczny pryzmat. Rzeczy traktujemy jak rzeczy, tak? Jak narzędzia, które mają nam pomagać, a nie stawiamy ich na piedestale naszego istnienia, no nie?
taką myśl, że jestem tym, co mam. To też inaczej zaczynamy patrzeć na innych ludzi. Niestety normą w dzisiejszym świecie jest ocenianie i kategoryzowanie ludzi na podstawie tego, co posiadają. No bo umówmy się, to jest bardzo proste, bo to widać, to jest namacalne, dlatego też łatwo to ocenić. A my, ludzie, lubimy chodzić na łatwiznę. Lubimy chodzić na skróty, szufladkować. Zwłaszcza jeśli ktoś swoim zachowaniem, swoimi wyborami nie wpisuje się w te takie z góry ustalone, umowne, społeczne normy. Większość nie zadaje sobie trudu, żeby się dowiedzieć. Dlaczego? Dlaczego ktoś na przykład wybrał taką drogę, a nie inną? Dlaczego podjął takie, a nie inne decyzje? Nie interesuje nas to, jakie są, wiecie, powody, dla których ktoś jest taki, a nie inny, dla których ktoś po prostu robi tak, a nie inaczej. Bo to też wymaga czasu, wymaga zaangażowania, tak? Wymaga włożenia na przykład w relacje trochę więcej. I myślę, że wiele osób, które zaczęły wprowadzać do swojego życia minimalizm, spotkały się z takim niezrozumieniem oraz oceną i przez to też tym bardziej starają się nie oceniać innych. Bo słuchajcie, prawda jest taka, jakby niby każdy z nas o tym wie, ale w przypadku budowania relacji dużo ważniejsze jest to, czego nie widać, czego nie da się zmierzyć, nie da się na pierwszy rzut oka ocenić, tak po tym ile kto ma, jakie, co i tak dalej. Ale właśnie, żeby się o tym przekonać, to trzeba się wysilić. Tak jak już wcześniej mówiłam, trzeba w tą relację włożyć trochę więcej energii, odłożyć na bok jakieś uprzedzenia, przekonania, tylko po prostu spojrzeć na drugą osobę z taką otwartością. I zamiast oceniać na szybko te rzeczy namacalne, skupić się na charakterze, na tym, jaka dana osoba jest, co sobą reprezentuje, jakie ma wartości, jak my się przy niej czujemy, tak? Czyli jaką ma tą energię, czy czujemy ten dobry vibe. Po prostu zamiast widzieć rzeczy w człowieku, widzieć tego człowieka. Bo tak samo możemy poznać świetną osobę, która, której styl życia wpisuje się w te, wiecie, z góry jakby uznane, jedyne słuszne społeczne normy, ale równie dobrze możemy też poznać świetną osobę, która wybrała zupełnie inną drogę, tak? Tylko właśnie to wymaga od nas jakiegoś takiego wysiłku i otwartości na tą inność. No a niestety wiele osób ma z tym problem. I przez to, że minimalizm promuje życie skupiające się na wartościach, a nie na konsumpcjonizmie, materializmie, to przez to też sprzyja właśnie budowaniu takich bardziej autentycznych i głębszych relacji międzyludzkich, opartych na wzajemnym szacunku i zrozumieniu zamiast na powierzchownych ocenach. Większa otwartość umysłu. Uważam, że minimalizm jak najbardziej prowadzi do większej otwartości. Można pod to podpiąć poprzedni punkt, czyli jesteśmy dużo bardziej otwarci na inność innych osób, na to, jaką drogę wybrali, jakie decyzje podjęli, jakich wyborów dokonali, ale również przez to, że przestajemy koncentrować się w tak dużym stopniu na rzeczach materialnych, zyskujemy przestrzeń w głowie na różne inne rzeczy. My naprawdę nie zdajemy sobie sprawy z tego, ile ta materialistyczna pogoń energii i czasu nam zabiera. Takie ciągłe skupianie się na braku, na tym, czego nie mamy, co byśmy chcieli mieć, co byśmy chcieli kupić, co mają inni, czego nam w stosunku do tych innych brakuje, na ogarnianiu tych wszystkich rzeczy, które zgromadziliśmy, tak? Na sprzątaniu, przekładaniu, poprawianiu, układaniu, e, nie wiem, odgracaniu, e, odkurzaniu i tak dalej. Jakiś czas temu nagrałam film, w którym nawiązałam do pewnego TikToka, w którym dziewczyna pisała, że jest już zmęczona tym, że ciągle jej czegoś brakuje, że kupuje jedną rzecz i już myśli o kolejnej, że to tak naprawdę nigdy się nie kończy. Ciągle jest jej mało, ciągle niewystarczająco i że chce po prostu kolejnych i kolejnych rzeczy i tak naprawdę nie jest w stanie się cieszyć tymi, które już ma. I jak najbardziej się zgadzam, to jest męczące i niesie za sobą pewne konsekwencje. Wyobraźcie sobie, ile czasu ktoś taki poświęca na przeglądanie internetu w poszukiwaniu kolejnych super rzeczy, które na pewno zmienią jego życie, na przeglądaniu mediów społecznościowych, influencerów, e, myśleniu o tych rzeczach, które widzi w internecie, które chce kupić e, i, i no ile to, ile to w ogóle czasu na to trzeba poświęcić? Więc nie ma tej przestrzeni na to, żeby próbować nowych rzeczy, żeby zamiast wydawać pieniądze właśnie na te zbędne często przedmioty, wydać je na coś, nie wiem, co zbuduje nasze doświadczenia, co nas rozwinie, tak? Co być może stanie się naszym hobby, jakimś tam, wiecie, jakąś pasją, zainteresowaniem, albo po prostu sprawi nam przyjemność. Ja uważam, że dopiero w momencie, kiedy nauczymy się jakby oddzielać być od mieć, to wtedy zyskamy tą przestrzeń na nowe, na rozwijanie siebie, swoich pasji, na poszukiwanie nowych doświadczeń, nie wiem, eksplorowanie, zgłębianie różnych idei. Poza tym taka otwartość umysłu sprzyja kreatywności, elastyczności i po prostu takiego lepszego zrozumienia siebie, ale też świata wokół nas. Wdzięczność za to, co się ma. Minimalizm uczy doceniać to, co mamy, zamiast ciągłego dążenia do posiadania więcej. Kiedy w naszym otoczeniu są w większości rzeczy, które zostały przez nas wyselekcjonowane, wybrane jako te takie, wiecie, najważniejsze, najbardziej użyteczne, albo po prostu z jakiegoś powodu je chcieliśmy mieć, to też inaczej na nie patrzymy, tak? Bo to są te rzeczy wybrane. To nie są jakieś tam przypadkowe, które są, bo są, bo kupiliśmy, bo mamy problem, tylko faktycznie one coś wnoszą do naszego życia. Nawet jeśli nie są to rzeczy stricte użytkowe, to są to być może jakieś dekoracje, coś, co cieszy nasze oko, co po prostu sprawia, że ta nasza przestrzeń jest y, dla nas przyjemniejsza, bo jakby to się nie wyklucza, tak? Minimalizm nie wyklucza posiadania jakichś ładnych rzeczy, dekoracji, akcesoriów, tak? Tylko właśnie chodzi o tą intencję. Dlaczego one tam są? Są, bo właśnie jest to jakaś tam kolejna przypadkowa rzecz, czy faktycznie my tak zdecydowaliśmy, że chcemy ją mieć, bo ona właśnie coś za sobą niesie. Wtedy my te rzeczy po prostu doceniamy bardziej. Jeżeli mamy rzeczy mniej i decydujemy się świadomie na to, żeby po prostu nie kupować co chwilę czegoś nowego, tak? Żeby nie wyrzucać, nie pozbywać się i wiecie, żeby to dalej tak naprawdę napędzało tą konsumpcję w naszym życiu, tylko faktycznie chcemy mieć w swoim otoczeniu to, co jest dla nas ważne i użyteczne, to my zwyczajnie po prostu inaczej podchodzimy do tych rzeczy. I ja myślę, że takie właśnie podejście do rzeczy z intencją, z konkretną intencją yy, i celowością tego, że ona jest w naszym życiu, w naszym domu, w naszym otoczeniu, prowadzi do większego poczucia satysfakcji z ich używania, tak? Bo my wiemy, że to nie są przypadkowe rzeczy, że szanujemy swoją przestrzeń, dbamy o to, żeby w niej było tylko to, co jest dla nas istotne, a nie właśnie, żeby była ona zagracona jakimiś zbędnymi rzeczami, które przecież wpływają na nasze samopoczucie, na nasze nerwy. Też o tym mówiłam w filmie a propos znaków, które świadczą o tym, że mamy za dużo rzeczy. Jest jakby zbadane to, że faktycznie duża ilość rzeczy negatywnie, ma negatywne działanie właśnie na samopoczucie i poziom stresu. Ale wracając, to, że mamy w swoim otoczeniu te rzeczy wybrane, to też prowadzi do tego, że zamiast koncentrować się na brakach, na tym, czego nie mamy, zaczynam, zaczynamy dostrzegać i doceniać tą obfitość w naszym życiu, tak? No bo umówmy się, mieszkamy w tej części świata, mamy to szczęście mieszkać w tej części świata, w której zdecydowanej większości ludzi niczego nie brakuje. Wręcz przeciwnie, tak? Ale i tak ludziom jest mało, i tak ciągle chcą więcej i więcej. Nie potrafią się cieszyć, nie potrafią nawet przez, wiecie, chwilę docenić nawet tej kolejnej nowej rzeczy, którą mają, bo już na horyzoncie pojawia się myśl o kolejnej. Myśląc, że ta kolejna rzecz to jest właśnie ten ostatni element tego dopełnienia, tego szczęścia, spełnienia, tak? A prawda jest taka, że ani kolejna rzecz, ani nawet wzrost poziomu życia nie jest równoznaczny ze wzrostem jakości życia. I to jest w ogóle ciekawe, bo też wiele osób na to w ten sposób nie patrzy. To jest bardzo często mylone. Poziom życia, a jakość życia. Wcale nie muszą iść ze sobą w parze. Mogą, Ale niestety bardzo często wcale tak nie jest. Nie przejmowanie się opinią innych. Żyjąc minimalistycznie, w mniejszym lub większym stopniu, ale jednak zaczynamy doceniać swoje wartości i priorytety zamiast tych narzuconych przez społeczeństwo lub po prostu innych ludzi. I taka powiedzmy niezłomna w swoich wartościach postawa pozwala poczuć tą pewność siebie i po prostu nie przejmować się opinią innych ludzi. My znamy siebie, znamy swoje wartości, znamy swoje właśnie priorytety, wiemy, co jest dla nas ważne, jaki jest nasz cel, do czego dążymy, co chcemy osiągnąć, jakie są nasze potrzeby i to nasze zdanie liczy się dla nas przede wszystkim, a nie kogoś innego. I to stanie przy swoim, tak, nie uginanie się pod presją, tak, bo my wiemy, co jest dla nas dobre. Słuchajcie, naprawdę buduje ogromny szacunek do samego siebie. Że wiecie, coś postanowiliśmy, daliśmy sobie słowo i tego słowa dotrzymujemy, no nie? E, bo wiemy, że to, co robimy, ma sens i jest dla nas dobre. Po prostu szanujemy swoje potrzeby oraz granice. I dzięki temu mamy coraz większą odwagę w podejmowaniu decyzji i dążeniu do celów, które sobie ustaliliśmy. Bez obaw o to, co pomyślą inni. Bo zwyczajnie rozumiemy, że każdy jest kowalem własnego losu i nikt za nas życia nie przeżyje i tylko życie w zgodzie z naszymi wartościami, naszymi przekonaniami da nam taką harmonię, to takie spełnienie, no nie? Niestety na świecie jest mnóstwo ludzi, którzy wciąż za czymś gonią, którzy tak walczą z tym życiem i tak naprawdę cały czas coś tam nie gra, cały czas coś ich uwiera i niby wszystko jest super, bo jakby poszli tą ścieżką, którą przecież powiedziano im, że powinni iść, ale jednak nie są szczęśliwi, tak? Nie są spełnieni, czegoś im brakuje. Ile z tych osób po prostu nie żyje swoim życiem, tylko życiem właśnie wybranym przez kogoś innego dla nich, wyobrażeniem, jak ono powinno wyglądać, odhaczaniem kolejnych punktów z listy, których oni sami, gdyby byli szczerzy ze sobą, nigdy by nie wybrali. Ja generalnie uważam, że nie zaznamy spokoju, jaki chcemy zaznać, a myślę, że większość ludzi właśnie tego chce w życiu, takiego spokoju, spokoju ducha, dopóki nie będziemy żyć w zgodzie z samym sobą. No, niby proste, a jednak bardzo trudne. I w ogóle muszę powiedzieć, że minimalizm w moim życiu naprawdę zapoczątkował wiele różnych zmian, właśnie między innymi też we mnie. I myślę, że naprawdę na przestrzeni tych lat, to już będzie około sześciu, nawet trudno mi w ogóle w to wierzyć, że to już sześć lat, naprawdę dużo się zmieniło i właśnie między innymi moja pewność siebie. Ja w swoim jakby środowisku, otoczeniu byłam tak naprawdę jedyną osobą, która w ogóle coś takiego wymyśliła, jak minimalizm, tak? I wiadomo, nie chodzę i nie gadam o tym na prawo i lewo, no ale większość takich znajomych, jakichś bliskich, bliższych, dalszych wie, że mam kanał, wiem, co, wiem, że nagrywam, nie wiem, kto ogląda, natomiast no jakby wiedzą, tak? Bo też nagrywałam o tym czasem na Instagramie i też pewnie mogłabym się przejmować, a co sobie ktoś pomyśli, a w ogóle po co ja to nagrywam, głupie to, takie, siakie, czy owakie. Ale wiadomo, że może tak być. Tylko że jakby to nie jest coś, co mnie w ogóle blokuje, no nie? Wręcz przeciwnie. E, uważam, że jak najbardziej ma to sens i jeżeli ktoś uważa, że to jest dla niego głupie, okej, ale ja też wiem, że dla wielu osób to jest inspiracja. I właśnie ostatni punkt to jest inspirowanie innych. Myślę, że osoby, które zaczynają wprowadzać zmiany do swojego życia, odważne wręcz czasami zmiany, które realnie je poprawiają, mogą jak najbardziej stać się inspiracją dla innych osób. W przypadku minimalizmu, pokazując, że satysfakcję, szczęście, spełnienie, czyli to, do czego mimo wszystko większość osób dąży, można znaleźć w prostocie i umiarze, może popychać innych do refleksji, do zastanowienia się nad własnymi nawykami, przekonaniami, po prostu nad swoim stylem życia i dokonaniem ewentualnych zmian. Bo czując zmęczenie, tą pogonią za więcej, przy czym nie widząc jakichś, wiecie, pozytywnych rezultatów, wręcz przeciwnie, czując niedosyt, niezadowolenie ciągłe, tak, poczucie takiego bycia i posiadania niewystarczająco, ludzie zaczynają szukać alternatyw. I myślę, że minimalizm jest jak najbardziej jedną z nich i do tego bardzo dobrą. I ja sama jestem przykładem tego, że naprawdę można kogoś zainspirować taką ideą. Nawet kogoś, kogo się nie zna. Tak, ja jestem na YouTubie już, już e, ponad pięć lat, w grudniu będzie sześć lat dokładnie, kiedy dodałam pierwszy film. I możecie wierzyć lub nie, ale przez ten czas naprawdę dostałam masę wiadomości, czy to w komentarzach, czy w wiadomościach prywatnych, od osób, które po prostu były mi wdzięczne za to, że pokazałam im inną perspektywę, za to, że pokazałam, że można inaczej, tak? I to nie musi być jakaś super diametralna zmiana, wiecie, od skrajności w skrajność, tylko można sobie te zmiany wprowadzać powoli, a będą one tak czy tak miały na ich życie pozytywny wpływ, tak? Że po prostu coś zmienią, że zmieni, zmieni to też między innymi jakość ich życia.
A to właśnie przede wszystkim jest tutaj ważne, że ja uważam, minimalizm zmienia właśnie jakość naszego życia. I że przedstawiłam, i że przedstawiłam temat i w ogóle jakby ideę minimalizmu w taki zdroworozsądkowy sposób, tak, który pomógł im zrozumieć, że tu nie chodzi o ograniczanie siebie, tylko po prostu o, sposób, o zmianę sposobu myślenia, o zmianę pewnych przekonań i nawyków, które właśnie tak naprawdę sprawiają, że nasze życie yy, jest dużo bardziej uciążliwe niż może być, tak? No bo ciągłe poczucie braku, posiadanie niewystarczająco, bycia gorszym od innych, no chyba nie jest zbyt przyjemne, prawda? Powiem Wam więcej, dla mnie to naprawdę takie opinie, takie komentarze, takie wiadomości są nieocenione, tak? I myślę, że to właśnie między innymi przez to dalej to robię, bo po prostu widzę w tym sens. Widzę, że ja nie gadam tutaj przez te prawie sześć lat jak do ściany, tylko z drugiej strony są ludzie, którzy z tego realnie korzystają, którym to pomaga. I to niesie za sobą dla mnie ogromną satysfakcję, ale też motywację do tego, żeby właśnie to kontynuować, bo cały czas pojawiają się nowe osoby. I ja wiem, że dla osób, które są już tutaj od lat, notabene bardzo Wam dziękuję, bo są takie osoby, które nawet i są od samego początku, od pierwszych filmów, to na pewno widzą też, jaki progres tutaj się zadział, ale generalnie no, pewne tematy czasami odświeżam, powtarzam, dlatego że też i, i moje jakby podejście do minimalizmu nieco przez te lata ewoluowało, tak? I, i zwyczajnie też ta jakość z tych początkowych jakby lat nie jest jakaś super, więc wiem, że niektóre osoby po prostu nie lubią takich starych filmów wracać, dlatego czasami coś odświeżam, bo wiem, że są nowe osoby, które z tego skorzystają. Poza tym ja widzę w minimalizmie potencjał do tego, żeby przebił się jednak do świadomości większej ilości osób, tak? Że przyjdzie taki moment, kiedy ludzie po prostu przejrzą na oczy i zrezygnują albo chociaż ograniczą bycie częścią tej konsumpcyjnej machiny, która po prostu nas zjada. I chcę, żeby mieli z czego wybierać, chcę, żeby mieli co oglądać i czym się inspirować. No. I naprawdę bardzo dziękuję każdej osobie, która się pofatygowała, że tak powiem, poświęciła czas na to, żeby po prostu mnie docenić, napisać jakieś miłe słowo, tak, czy to w komentarzu, czy w wiadomości prywatnej, bo to jest naprawdę bardzo miłe i właśnie sprawia, że ja wiem, że to, co robię, ma sens i po prostu chcę to kontynuować. Także jeszcze raz dziękuję i tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy film. Napiszcie w komentarzu, jaka jest według Was taka nieoczywista korzyść płynąca z minimalizmu, z której Wy na początku nie zdawaliście sobie sprawy, dopiero po czasie gdzieś tam sobie to uświadomiliście. Jestem bardzo ciekawa. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli się podobało, to oczywiście jak zawsze zachęcam do subskrypcji, do lajkowania. Dziękuję za oglądanie. No i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!